Cześć, z tej strony Chester. Chciałbym Was zaprosić na odświeżoną wersję mojej serii o level designie. Jak wcześniej mówiłem, będą to filmiki ze speed designu, czyli tworzenie mapy zostało przyspieszone, w tym przypadku dwadzieścia razy. Czyli z trzech godzin zrobiło się około ośmiu minut. Zapraszam Was też do współudziału w tworzeniu tego e, przedsięwzięcia, ponieważ e, jakby z tych level designów ma powstać krótka gra indie horror. Głównym protagonistą gry jest osoba zainteresowana larpami, czyli takimi wydarzeniami, gdzie wiele osób zjeżdża się w jedno miejsce, przebiera za średniowiecznych kowali, mieszczan, żołnierzy i odgrywa pewne role. Mamy tutaj y, sytuację, w której fan larpów wyjeżdża do wioski, która została opustoszała. I teraz naszym zadaniem jest dowiedzenie się, co się stało z mieszkańcami, z osobami, które tam przybyły. Sensem tego wszystkiego jest znalezienie odpowiedzi na pytanie, co się stało w wiosce. W tym momencie zapraszam Was do e, współpracy, do komentowania, żebyśmy razem stworzyli coś ciekawego. E, Wasze komentarze będą wpływały na elementy gry. Jeżeli powiedzmy macie jakiś ciekawy pomysł odnoszący się do fabuły, czy odnoszący się do elementów dodanych, które można wykorzystać na przykład jako straszaki, bardzo chętnie je wykorzystam. Dlatego zapraszam Was do wspólnej zabawy. Mam nadzieję, że razem zrobimy coś dużo ciekawszego. Nowe osoby będą tutaj widziały pewnie wszystko jakby pierwszy raz. Osoby, które w, w, oglądały moje materiały wcześniej, będą miały troszeczkę może jako déjà vu. Déjà vu. Materiał jest dosyć podobny. Starałem się stworzyć od nowa całość mapy, po, opierając się na tym, co wcześniej było wrzucone na internet. To znaczy wszystkie lokacje będą podobne, wszystko to, co omawiałem, jakby będzie, mia- będzie miało się znaleźć na naszej mapie, aczkolwiek jest to zrobione troszeczkę pod innym kątem, mam nadzieję, że ciekawszym. Nie jest tak długo i nie ma tyle gadania, dlatego zapraszam do oglądania, lajkowania, komentowania, aby współtworzyć to razem ze mną. Zapraszam również na gamer kropka p l. Na razie, cześć!